Siemano, z tej strony Jaowo. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak rotować Dead Site w Fortnite. Czyli w sumie też jak zacząć place'ować na turniejach. No, więc myślę, że lecimy do filmu. Dobra, jesteśmy już na mapie Fortnite GG. Najpierw spróbuję wam to wytłumaczyć właśnie na tej mapie. A dopiero później przejdziemy do faktycznie klipów Savage'a i Mongrala z ostatniego Performance Cupa, gdzie wygrali 100 dolarków. No, więc zacznijmy. Będziemy rotować z mojego splita, bo tak będzie po prostu najłatwiej to pokazać. I powiedzmy, że zone siadł gdzieś tutaj przy górze. Tak, hipotetycznie, nie? Czyli zone, no trochę źle go w sumie dałem, może być trochę niżej. Czyli zone siadł, powiedzmy sobie tutaj. Warto zaznaczyć, że wy od razu widzicie, że ten zone idzie bardziej przy górze, jest przy prawym górnym bardziej jest, nie? W takiej sytuacji ludzie z wszystkich tych tutaj miejscówek będą rotować ku dole, nie? Ku dole, żeby jak najszybciej być w zonie. Więc tutaj, tak sobie gdzieś to jakoś tak oddzielę. Tutaj o, będzie dużo ludzi, czyli co nie? Zwróćcie uwagę, tu będzie bardzo dużo osób. Multum. Po bokach, czyli tutaj, będzie ludzi trochę mniej, bo tutaj będą się bardziej w centrum wszyscy strzelać, a po boku jak sobie znajdziecie miejscówkę, to jest bardzo dobrze, bo wtedy weźcie pod uwagę, że nie wiadomo, jak wam siądzie zone. No, jeśli wam zone nie siądzie na max pula, to możecie bardzo fajnie sobie zrotować od boku, nie? Ale najbardziej korzystna pozycja to jest dead site. Dead site jest, powiedzmy, jakoś tutaj, tak na oko aktualnie. Trochę krzywo to dałem, to nie ma znaczenia. Tutaj. I on ma to do siebie, że na dead site są, nie wiem, 5 maksymalnie ekip, na przykład 5 trio. I z dead site'u możecie bardzo łatwo później rotować, tylko bardzo ważne jest to, żeby, jeżeli jesteście na dead site, musicie mieć nabitego bardzo dobrze surge'a. Bo weźcie pod uwagę, że tu jest dużo ludzi, a tu nie ma prawie nikogo, więc nie będziecie mieli jak nabić surge'a. Ewentualnie możecie szukać wtedy ludzi po boku, ale to jest totalnie bez sensu. Więc tak, powiedzmy na rotacji z mojego tutaj miejsca, tak? Czyli my powiedzmy, że sobie lutujemy to najpierw, później z tego idziemy sobie, powiedzmy, ja sobie idę tutaj i później idę sobie tutaj i później idziemy stąd tutaj na tą górkę.
Ja wszystko wyjaśnię. Tutaj mamy miejscówkę, idziemy tutaj po dodatkowy loot, tutaj idziemy zbierać metal. I tutaj na tą górkę, żeby z tej górki wybudowujemy sobie Storm Pointa i nabijamy sobie Storm Surge'a wokół ludzi, którzy tutaj są. I musimy tego Storm Surge'a mieć bardzo ważne, przynajmniej, nie wiem, 700, 800 above, nie? I stąd, później bardzo ważne jest, że maski są o wiele bardziej OP w tym sezonie. Nie grajcie raczej katanami, bo się ciężej rotuje w takich na przykład zonach pod górkę. Więc ja bym polecał bardziej grać maskami. No to gracie sobie maskami, nie? To powiedzmy, że stąd sobie, jak nabijecie Storm Surge'a do tego Storm Pointa, to rzucacie full do góry, to nie wiem, jesteście gdzieś tu. I stąd rzucacie sobie powiedzmy, nawet jeszcze może, bo tutaj dostaniecie lekkiego pewnie spraya i stąd rzućcie sobie na przykład tutaj, czyli przez całą tą puszczę, nie? I z tej puszczy po prostu się wywalcie już tak nawet minimalnie na bok tego dead site'u, tutaj nikogo nie powinno być. I wtedy, nawet jak wam wywali, totalnie wam wywali, powiedzmy full max pula, nie? Czyli tąd, czyli musicie patrzeć, jak daleko musicie przejść. To wy nie macie żadnego problemu, wrzucacie sobie maskę raz, nie wiem, maskę dwa i maskę trzy. I dlaczego? Bo tutaj nikogo praktycznie nie ma, bo tutaj jest dead site. I ci ludzie będą dalej się nawalać tutaj, nie będą mieli jak rotować, a wy będziecie mieli dead site i będziecie mieli totalny chill. No. Myślę, że chyba to wyjaśniłem. Ważne jest, żeby jak rotujecie, to żeby, tak jak zauważyliście, ja poszedłem tak dosyć na bok. Nawet wręcz możecie iść w taki sposób, że tutaj rzucicie sobie maskę i później dopiero tutaj. Bo nie chcecie zginąć, nie chcecie się w ogóle bić. Czyli chcecie zawsze, na przykład przykład burdu, chcecie zawsze iść obok, omijać te wszystkie niepotrzebne rzeczy, nie? Akurat na burdzie to trzeba iść na górkę, żeby nabić surge'a, ale jakby zawsze starać się obijać, w sensie omijać te większe miejscówki, żeby się nie bić niepotrzebnie. No. I to będzie tyle. Lecę do klipu Mr. Savage'a, gdzie o wiele lepiej to będzie wyjaśnione, wydaje mi się, bardziej będzie to pokazane in game i no, tyle. Dobra, jesteśmy w momencie, gdzie Mongralowi, Savage'owi i Panzerowi waliło max pula, czyli jak widzicie, zona mają tak daleko. Ale zwróćcie uwagę, że wokół niego są trzy trio. Co nie? I patrzcie, jakie oni mają free rotate. W ogóle nie chcę mówić już o Mixonie, który jest od razu w zonie, ale on po prostu był tam jakoś wcześniej. <clears throat> Ale zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma w ogóle dead site'u. Patrzcie, ile tutaj jest osób aktualnie. Ile osób jest tutaj. Patrzcie, jaką ci mają dużą przewagę. Tylko ci mają nabitego Storm Surge'a, a ci nie mają nabitego Storm Surge'a, co jest bardzo ważne. Później, nie? Że jeśli chcecie być na dead site, musicie mieć nabitego Storm Surge'a. No i teraz zobaczmy, jak będzie rotował Savage, bo już chyba będzie rotacja tutaj. Jak widzimy sobie tutaj od ktoś, albo ktoś z ich trio, albo ktoś sobie wcześniej zbudował takie drewniane płotki. I oni sobie rzucili maskę i teraz szuka nabicia Storm Surge'a troszeczkę. I troszeczkę tego Storm Surge'a im weszło.
I teraz się tepli i tepnęli i patrzcie, o jak dużo oni się tepnęli. Tak naprawdę o połowę ich trasy do zona. Teraz powinien zostać lekko, lekko lekkiego spraya, no właśnie, zostaje spray od pleców ze względu na to, że ci z tyłu też chcą sobie nabić trochę Storm Surge'a, ale oczywiście to nie ma żadnego znaczenia, bo oni sobie wypiją biga i full lecą dalej do zona. Nie zatrzymują się, bo wiedzą, że muszą iść jak najszybciej na dead site, żeby się nie wywalić. Weźcie pod uwagę, że duo trio Mixona już zrobili błąd, bo poszli bardziej ku górze, co sprawiło, że tego dead site'u za niedługo nie będą mieli. Oni sobie zrotowali tutaj, są totalnie przy zonie, mają totalny dead site. Mongrel się, jak widzicie, troszeczkę źle wybił. Dlatego jest teraz na wodzie i dostanie bardzo dużego spraya. Bo jak ktoś jest na wodzie, to się dostaje ogromnego spraya, plus nie wszedł w ogóle na dead site. On się teraz powinien do nich tepnąć. Jak widzicie, oni przez cały czas rotują dead site'em. Weźcie pod uwagę, ile jest osób tutaj, a ile jest osób koło Savage'a, nie? No, tutaj jeszcze w ogóle jest chyba King i Vadeal, którzy też są bardzo mocni i też mają dobrą pozycję, tylko po prostu rotują na luzie. No. Wydaje mi się, że to tyle, bo później po prostu oni wezmą sobie high ground, zrobią sobie wina, zrobią sobie dolarki i tyle. Myślę, że na dzisiaj to w sumie wszystko. Więc no. Lecimy do końca odcinka. <laughs> Jeśli był dla was pomocny, zrozumieliście coś z niego, proszę was, dajcie łapkę w górę niżej, napiszcie komentarz SETI, to przypnę serduszko i do następnego. Cześć!